Już w poprzednim odcinku zaglądaliśmy do ośrodka rehabilitacji dzikich zwierząt Mysikrólik w Bielsku-Białej. Tym razem zapraszamy na dłuższe opowieści o opiece nad dzikimi zwierzętami w zimowej porze.
No tu jest jedna sarenka akurat też po kolizji z samochodem.
W styczniu odwiedziliśmy ośrodek rehabilitacji dzikich zwierząt Mysikrólik w Bielsku-Białej.
Po uderzeniu często sarny tracą wzrok. I tutaj była pewna wątpliwość, czy ona widzi dobrze na oboje oczu i czy możemy ją wypuścić, więc sprawdzamy to, bo no, musi to być sprawne zwierzę. Jeżeli tu mogła już też rozpoznać trochę topografię, dlatego może to być złudne. Często też bardziej słyszy i reaguje niż widzi na naszą obecność, więc musimy to dobrze, dobrze zbadać. Życie przyrody na pewno w zimie jest bardzo utrudnione poprzez warunki, pokrywę śniegu, mrozy. No, te zimy u nas są już łagodniejsze, można powiedzieć, więc każdy się cieszył tak naprawdę, że ten śnieg spadł i było troszeczkę mrozu, bo tak naprawdę długotrwałe mrozy i śniegi dla przyrody są bardzo, bardzo złe, ponieważ zdobywanie pokarmu no jest to utrudnione, więc mogą w tym momencie być bardzo osłabione. No i zdarzało się, przywieźliśmy niedawno łabędzia, który na stawie ze złamanym skrzydłem nie mógł przemieścić się na odmarznięty staw i cierpiał. Mamy tutaj taki teren, gdzie jest dużo stawów, prawda? Czechowice, Dziedzice, tam Ligota, Bestwina, bardzo dużo stawów. Te łabędzie tam mają, że tak powiem, Eldorado. W związku z tym no, zdarzają się różne wypadki, prawda? Leci, uderza skrzydłem o linie energetyczne, łamie skrzydło, ląduje. Jest w stanie z takim skrzydłem złamanym funkcjonować, pływać. Złapanie go, <laughs> kiedyś łapaliśmy łabędzia z uszkodzonym skrzydłem na stawie, to jest praktycznie bez szans złapanie go. Jest szybszy od łódki z wiosłami. Przydałaby się jakaś motorowa, żeby go dogonić, ale gdzieś, jeżeli osłabnie, no udało się po prostu też złapać, musieliśmy wejść do wody.
Także cały ogród zagospodarowany dla zwierzaków. Już jest troszeczkę za mało miejsca, więc jeżeli ktoś by miał kilka hektarów lasu i nie wiedział, co z tym zrobić, to bardzo chętnie przyjmiemy. No tutaj są jeże, spędzają zimę, są domki izolowane styropianem, ciepłe, z wyściółką w środku. No i tam sobie jeże hibernują, nawet o mniejszej wadze mogą te jeże tu bezpiecznie, prawda, spędzić zimę, jak to w izolowanym domu mniej spala się, że tak powiem, paliwa potrzebnego do ogrzania, tak samo jeż może o niższej wadze tutaj swobodnie tą zimę spędzić. Oczywiście no teraz hibernują, nie ma, ale są karmidełka, gdzie można wsypać tą karmę, zawsze jest i jak coś, to jeż sobie wyjdzie i tam cały ciąg tych boksów jeżowych. Może jeszcze będzie trzeba dobudować, bo tych zwierząt się jakby zwiększa ilość co roku. No ale też, tak jak mówię, karmienie, sprzątanie, to jest dużo, dużo, dużo pracy tutaj.
A tu pod tym coś jest?
To był boks przerobiony z jeżowego <laughs> na, jak mieliśmy małe, małe, małe kaczki jakieś, to tam było też takie oczko.
A teraz nic.
Teraz tam nic nie ma. Jest tylko śnieg, który obciąża tutaj tą siatkę. Ale jeszcze jakichś boksów trochę dobudujemy. Przywieźliśmy też sarnę ze złamaną kończyną, albo też są sarny, które no, korzystają z naszych kompostowników, jedzą tam nienaturalny pokarm i dostają no, jakby niestrawności, bo żołądek sarny jest bardzo wrażliwy. Mówię, więc ta zima no, nie jest na pewno dla przyrody dobra. Wiadomo, możemy jej troszeczkę pomóc dokarmianiem, ale tak jak no, mówię, żeby robić to rozważnie i wtedy, kiedy jest to potrzebne, nie karmimy przez cały rok dobrej jakości pokarmem, często sprzątamy te karmniki, bo często chcąc pomóc z niewiedzy właśnie szkodzimy. No to tu są te wspomniane bociany. Na tych tęgich mrozach, bo tak sobie chodziły tutaj po zewnątrz wśród tych łabędzi, ale zrobiliśmy im taki szałas troszeczkę ocieplany, bo no im troszeczkę jest trudniej tą zimę przetrwać. Przywieźliśmy też niedawno właśnie z Międzybrodzia bociana, który postanowił zostać na zimę. To jest taki trend, że bociany białe, zdrowe decydują się, aby zostać tutaj na zimę, nie podejmować tej też karkołomnej wędrówki tam i z powrotem do ciepłych krajów, więc no, nie wystarczyło mu, że tak powiem, energii, osłabł, więc mamy go tutaj.
No, także boćki, jak mają pokarm odpowiedni i mogą się schować na takie bardzo, bardzo tęgie mrozy, no to nic im nie ma, więc wtedy i tak ludzie dzwonią, bo prawda, dla wielu ludzi bocian w zimie jest jeszcze takim widokiem dość egzotycznym. Wówczas dzwonią i pytają, ale my tłumaczymy, że jeżeli bocian lata, potrafi latać i jego schwytanie no, jest wręcz niemożliwe, no to jedynie pozostaje dokarmianie, chyba że zwierzę no, jest bardzo słabe albo jest uszkodzone, prawda, wisi któreś ze skrzydeł, są ślady jakiejś krwi, jest osłabione, to wówczas można je zabrać. Ale tutaj bardzo dużo telefonów jest od razu, że taki bocian gdzieś został, więc można zareagować. Taki popularny sokół pustułka. Mamy strasznie dużo telefonów, bo one żyją w miastach na gzymsach, gdzieś tam zakładają swoje gniazda, polują na małe gryzonie, też na owady większe potrafią zjeść. No i wychodzą te młode z gniazd, jak wszystkie praktycznie ptaki niesamodzielne, siadają gdzieś tam przy placu Chrobrego, na jednym z parapetów bardzo nisko przy chodniku siedział sobie taki mały i czekał na mamę, aż przyleci z jakimś gryzoniem, no ale większość ludzi go widziało i mieliśmy po prostu dziesiątki telefonów, że to zwierzę potrzebuje pomocy, żeby go zabrać, ale tak naprawdę no, skoro żyją, rozmnażają się w miastach, to też w miastach muszą być widywane. Ale też często polują, prawda, na polach, gdzieś siadając na słupach, polują na ścierniskach, łąkach, na myszki. No to też dla nas jest troszeczkę utrudniona obsługa tych zwierząt, które są stacjonarnie, bo może tego dokładnie nie widać, ale jak policzyliśmy, to jest około 90 zwierząt z nami tutaj obecnie. No i codziennie chcą jeść. Przy tęgich mrozach trzeba codziennie wymieniać zamarznięte miski z wodą. Sprzątanie na zewnątrz też przy takich mrozach jest utrudnione. Każdy musi dostać odpowiednio zbilansowany pokarm, odpowiedni do swojego gatunku, więc naprawdę mamy sporo roboty. Chociaż cieszymy się z tego właśnie czasu, ponieważ to jest czas, gdzie jest tych zwierząt naprawdę mało. Już teraz dzisiaj wspominamy, no zbliża się wiosna i czy my w tą wiosną damy radę, ponieważ no tak jak powiedziałem, z 300 zwierząt rocznie zrobiło się 900, a tu do rąk, do karmienia każdego małego pisklaka jakby nie przybywa, więc zachęcamy, kto by ewentualnie chciał zdeklarować się. Tu są myszołowy, tutaj jest jeden tak blisko.
Ten myszołów akurat też ktoś chciał dobrze, no wypadł z gniazda jako pisklak, karmił go niestety nieodpowiednim pokarmem, czyli jakimiś tylko piersiami z kurczaków, gdzie dostała witaminozy odwapnienia, pokrzywiło mu nogi, skrzydła i niestety no, radzi sobie w wolierze, trochę przelatuje, ale nie może wrócić na wolność, ponieważ długo by tam pewno nie przeżył. Drugi z nich to jest postrzelony myszołów, gdzie w skrzydle znaleźliśmy śrut z broni. Złamanie skrzydła niestety no, nie udało się w 100% naprawić, został z nami. Tak, pierwsze promienie słońca, ciepłe, po okresie mrozów są no wręcz zbawienne i terapeutyczne. Na pewno wspomagają organizm i psychikę.
Dla każdego.
No, wiewiórek to mamy sporo i w wolierze, i poza wolierą, ponieważ mamy sporo modrzewi, sosny, tam są szyszki, prawda, więc one sobie wyjadają z tego. Natomiast te czekają na wiosnę, bo niektóre tu z nas, z tych wiewiórek były odchowane przez nas ręcznie. Ponieważ wiosną trafiają takie oseski, które wypadają gdzieś tam za wcześnie albo wyjdą za wcześnie z gniazda i jakiś kot złapie. Także czekamy też na wiosnę i dopiero wiosną możemy je stąd wypuścić. Są też zwierzęta, które zostały tam od nas, przez nas wychowane czy zrehabilitowane już i mogłyby teoretycznie wrócić na wolność, no ale żeby mieć pewność i żeby sobie mogły łatwiej poradzić na wolności, też decydujemy się, żeby zrobić to dopiero na wiosnę. No, choćby z nami jest gromada no, ponad 20 jeży, które no, część hibernuje, część nie hibernuje i czekają na wiosnę, na temperatury dodatnie no, około 10 stopni w nocy, więc wówczas będziemy mogli je wypuścić. Mamy też jakąś sarnę, jest też może bocian wśród naszych bocianów, nielotów, który być może poleci. Także czekamy na te wypuszczenia, ale zdarza się, że też wypuszczamy jakieś drobne ptaszki, które po prostu uderzyły gdzieś w szybę, przeszły po prostu chwilowe oszołomienie, ich stan zdrowia pozwala na wypuszczenie.
To jest liściarka, tak na to mówią. Ktoś, kto pierwszy raz słyszy, myśli, że to jest jakaś maszyna. Natomiast to jest ścinane wiosną nowe przyrosty pewnych gatunków drzew. Wierzba, klon, dąb. Zawarta tak jakby siano z liści, czyli zawarta wiosenna energia zasuszona w liściach. To nie są takie suche jesienne liście, tylko wiosenne, więc to jest cała energia. I to jest no, niesamowity przysmak właśnie dla tych saren. To nie robimy tego sami, bo wtedy, kiedy wypadałoby to zbierać, my mamy najwięcej roboty na wiosnę, więc robi to no, jedna chyba firma tylko w Polsce do ogrodów zoologicznych. No, musimy kupić taką liściarkę, zabezpieczyć się, żeby te sarny, które trafiają tutaj zimą, miały jakby wysokoenergetyczny pokarm. Owoce dla wiewiórek, czy tam popielice mamy, orzeszki bukowe, którzy tutaj nam ludzie fajnie dziękujemy, bo to się ciężko zbiera.
To zbieram sobie sam je.
Tak, buczyna dla popielic. Orzeszki laskowe, nie każdy ma w ogrodzie, częściej są włoskie i po prostu orzechami włoskimi jesteśmy zasypywani, się przydają, dziękujemy, ale troszeczkę laskowych jest mniej. No jakieś słoneczniki, prawda? Tu karma dla jeży, no to taka kocia karma dobrej jakości. Dla miękojadów to taka gotowa mieszanka sypkiej miękojady, no to tam takie ptaki, owoce głównie i też owady, taka mieszanka. Więc każdy musi mieć zapewniony ten pokarm i odpowiednie dawki. I codziennie trzeba to po prostu przygotować, miseczki, nie miseczki, odmrażać, dezynfekować, sprzątać, wycierać. On nie hibernuje. Teraz w tym takim przejściu przed mrozami, które miały nadejść, dziwne trafiło do nas kilka jeży. Taki jest grubasek, że się nie mógł do budki zmieścić. A, was tu jest więcej. <laughs> Dwa potężne jeże, które no pewno swobodnie by zimę przetrwały, ale przed nadejściem mrozów jeszcze się gdzieś wybudziły, przechodziły gdzieś przez drogę, ktoś znalazł przy drodze, martwił się, no zabrał. Więc no jak już zabrał, jak nie wiadomo, czy jest w dobrej kondycji, no to decydujemy się, żeby jednak przywiózł, pokazał. No ale wiosna już będzie pewno niebawem, więc jest wtedy stuprocentowa pewność, że one to jest do nas, u nas przeżyją i trafią na wolność. Od początku roku praktycznie wystartowaliśmy z lecznicą weterynaryjną w ośrodku. Mamy panią doktor już tutaj za tymi drzwiami.
Mamy już jakby, no, nie każdy ośrodek pewno może się tym pochwalić, mamy odpowiednie sprzęty do przeprowadzania pewnych zabiegów, operacji. Udało się zakupić dzięki wsparciu ludzi tak naprawdę, ponieważ to ludzie w głównej mierze poprzez wpłaty, zakupy kalendarzy wspierają naszą działalność. Mogliśmy zakupić sprzęt, rentgen na przykład, bardzo drogi, gdzie nie byłoby nas stać. W wyniku, nie wiem, uderzenia w coś trochę miał tak sparaliżowane nogi, kiepsko chodził. O, jest przy nim jeszcze zielony, do dziś trafił niedawno. No to często te dzięcioły uderzają w szyby i tracą na chwilę wzrok, nawet czy są oszołomione. Może ten zielony będzie pewno niebawem do wypuszczenia, natomiast z czarnym jest troszeczkę gorzej. Po takim mocnym uderzeniu, tak jak u człowieka, albo następuje paraliż na przykład nóg, jest jakiś wylew krwi do głowy, gdzie obrzęk powoduje, no jakby mówię, utratę wzroku lub też jakieś uszkodzenia nerwowe. No taki ptak musi być stuprocentowo sprawny. Jeżeli nie lata w 100%, no to musi spędzić czas, no albo do pełnej sprawności u nas, albo już na stałe u nas. Góry. No, o, bardzo dobrze. No ale jest to, jak widać, bardzo nieporadne, <clears throat> więc taki ptak na wolności nie dałby sobie rady. Więc jeszcze czekamy, obserwujemy, może ta rehabilitacja, odbudowa połączeń, prawda, nerwowych gdzieś tam po czasie wróci do pełnej sprawności. Dlatego to jest czas, stała obsługa, odpowiednie warunki, odpowiedni pokarm, bo on też tutaj larwy mącznika, drewnojady. No tu sobie puszczyk też taki był bardzo wychudzony, też ma lekkie uszkodzenie skrzydła, nie mógł latać, polować, osłabł i został znaleziony na śniegu. No i tego typu właśnie pacjenci do nas trafiają. A my, naszym zadaniem jest weryfikacja, czy postawienie diagnozy, weryfikacja, czy zwierzę nadaje się do rehabilitacji i próby właśnie przywrócenia go do środowiska naturalnego bądź pozostawienia w ośrodku lub też do eutanazji.
Każdy jest samodzielny do momentu, kiedy nie potrzebuje pomocy, prawda? Kiedy choroba tą samodzielność mu odbiera. Czyli złamanie skrzydła, złamanie kończyny, rana. Tutaj gawron był taki, który miał taką bardzo dużą ranę na piersi, nie mógł latać. No, rana świetnie się zagoiła i on tutaj lata, więc zostanie wypuszczony. No, inne gawrony nie miały tyle szczęścia, tam było złamanie skrzydła. Duże, to są takie lekkie ptaki przy dużych wiatrach, miota nimi bardzo. Było złamanie i też sprawdzamy, czy w ogóle będą mogły latać, czy nie. W bramce numer 3 są sójki. To jest taki ewenement, bo jest sójka zwykła i sójka taka albinostyczna, biała, co rzadko się zdarza. Ona tam w samym rogu.
Zwykła.
Tak, tu jest zwykła, a tam w rogu jest wersja biała. Nie wiem, czy się tak zaprezentuje dobrze. Każde pomieszczenie praktycznie zagospodarowane, ponieważ od początku roku praktycznie wystartowaliśmy z lecznicą weterynaryjną w ośrodku. Mamy panią doktor już tutaj za tymi drzwiami. Mamy już jakby, no, nie każdy ośrodek pewno może się tym pochwalić. Mamy odpowiednie sprzęty do przeprowadzania pewnych zabiegów, operacji. Udało się zakupić dzięki wsparciu ludzi tak naprawdę, ponieważ to ludzie w głównej mierze poprzez wpłaty, zakupy kalendarzy wspierają naszą działalność. Mogliśmy zakupić sprzęt, rentgen na przykład, bardzo drogi, nie byłoby nas stać na tego typu. No, pewne są też porozumienia z gminami, z miastami, ale to tak w mniejszym stopniu. No tutaj udało się z Bielskiem nawiązać w zeszłym roku jakąś współpracę. Zobaczymy, jak ta współpraca będzie w tym roku wyglądała. Mamy nadzieję, że dalej będziemy mogli z jakiejś dobrej woli współpracy skorzystać. Z korzyścią oczywiście dla zwierząt, no bo to w kwestie finansowe wszystko kosztuje, prawda, jakieś inkubatory. Więc my musieliśmy troszeczkę się zmniejszyć jako Mysikrólik, troszkę część naszego budynku zajęła lecznica, ale mamy jakieś plany jeszcze tam może powiększenia, więc może jakiś tam kontener zakupimy i tak na razie się tu upychamy. Jest jeszcze dużo do zrobienia.